Cześć, tu Kasia z Sand and Sky Apartments. Spójrzmy na aktualny postęp prac naszej inwestycji. Mury bardzo szybko pną się do góry i tak oto w budynku A rosną ściany na ostatniej, szóstej kondygnacji, natomiast w budynku B kończymy pracę na czwartym piętrze. Lokale będą gotowe do odbioru już w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Obecnie w sprzedaży posiadamy trzydzieści trzy apartamenty w budynku B oraz czterdzieści trzy apartamenty w budynku A od dwudziestu dziewięciu do czterdziestu czterech metrów kwadratowych, każdy z dużym balkonem lub z ogródkiem. Naszym klientom oferujemy możliwość wykończenia lokali pod klucz oraz opiekę operatora zarządzającego najmem krótkoterminowym. Wszystko po to, aby zakup naszych apartamentów był wyłącznie przyjemnością i dostarczał tylko korzyści. Sand and Sky to idealna inwestycja i doskonałe miejsce na Twój drugi dom nad morzem, zaledwie pięć minut od plaży. Skontaktuj się ze mną, by poznać szczegóły naszej oferty. Do usłyszenia.